Zakładamy okulary z polaryzacją i... czary! Na nowym tablecie Huawei MatePad widać wszystko, bo świetnie sprawdzający się w słońcu ekran PaperMatte teraz jest jeszcze lepszy. Zyskał on warstwę C P L, która poprawia widoczność w słońcu również w okularach przeciwsłonecznych. Działa to tak, że teraz światło odbija się od ekranu inaczej niż w poprzednim modelu. Kołowo zamiast liniowo. Efekt? Widziałeś na początku. To wszystko w połączeniu ze sprzętowym filtrowaniem niebieskiego światła i ograniczeniem migotania obrazu tworzy wielopoziomową ochronę wzroku. Korzystanie z Huawei MatePad jest przyjemne i bezpieczne, a został on wręcz stworzony do pracy, nauki i zabawy na zewnątrz. Ułatwiają to jego slim wymiary. Tablet, jak już wspomniałem, ma ekran PaperMatte, który sam z siebie nie odbija światła, bo jest matowy. Czytanie na nim przypomina czytanie z papieru. Bateria o pojemności dziesięć tysięcy stu miliamperogodzin pozwoli oglądać filmy nawet przez czternaście godzin non-stop. Po podłączeniu klawiatury możesz wygodnie zająć się mailami, a rysik M-Pencil trzeciej generacji w połączeniu z darmowymi aplikacjami GoPaint i Huawei Notatki ułatwi pracę kreatywną. Ta pierwsza umożliwia rysowanie po różnych rodzajach wirtualnego papieru, a nawet płótna, korzystając z ponad stu narzędzi, takich jak ołówki, akwarele, tusze, tekstury i wiele więcej. Ta druga pozwala na personalizację swojego notatnika poprzez wybór okładki, rodzaju arkuszy, jak na przykład kratka, linie, kropki oraz dodawanie naklejek. Apka ma też świetną funkcję nagrywania głosu. A propos aplikacji. Dzięki MicroG oraz G-Box mamy tu pełen dostęp do usług Google i tysięcy aplikacji z Google Store, w tym tych kupionych. Gotowi, by wyjść na świeże powietrze? Tablet Huawei MatePad kup w supercenie na media expert kropka p l, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.